Aby szukać dobra. Przynoszę Ci w darze złoto, bo Ty jesteś królem, Tobie należą się wszelkie bogactwa na ziemi. Uczyń mnie, Jezu, człowiekiem o złotym sercu.
Jestem Melchior. Wyruszyłem z odległych krańców kontynentu azjatyckiego, aby szukać prawdy. Przynoszę Ci kadzidło, bo Ty jesteś królem i Tobie należy się chwała od całego stworzenia. Proszę Cię, Jezu, abym potrafił, będąc mędrcem, całą chwałę skierować na Ciebie.
Jestem Baltazar. Wyruszyłem z kontynentu afrykańskiego, aby szukać piękna. Przynoszę Ci mirrę, pachnące zioła symbolizujące cierpienie, bo Ty jesteś królem, a stałeś się naszym sługą, cierpiałeś za nas, abyśmy mogli być zbawieni. Pomóż mi, Jezu, abym potrafił służyć bliźniemu i stał się człowiekiem o pięknej duszy.